Przeanalizowaliśmy około 400 komentarzy internetowych i publikacji medialnych. Okazuje się, że w 79% z nich wizerunek relacji pracowniczych w Polsce jest oceniany jako zły albo bardzo zły. W skali od plus 2 bardzo dobre do minus 2 bardzo złe. Wynik jest minus 0,85 punkta, czyli relacje są złe, zdecydowanie złe. Najważniejszymi problemami relacji pracowniczych w Polsce są stres, mobbing, zarządzanie folwarczne oraz słabość instytucji i prawa, które powinny te relacje stabilizować. Jeśli chodzi o zarządzanie folwarczne, to ono szkodzi nie tylko samym firmom, które są w ten sposób zarządzane, ale całej gospodarce, ponieważ taki nadmiar kontroli powoduje bierność pracowników, spadek kreatywności. I o ile mówiliśmy jeszcze o gospodarce i produkcji prostego typu, to wystarczało, ale teraz, kiedy wchodzimy w gospodarkę opartą na wiedzy, to już jest prosta droga do porażki. Odnotowaliśmy pierwsze jaskółki zmian, nie było ich bardzo dużo, ale z tych 400 przeanalizowanych publikacji około 13% oceniło te relacje jako dobre lub bardzo dobre. Jako przyczyny tych zmian upatrujemy z jednej strony upowszechnianie nowych modeli zarządzania, które są oparte bardziej na wolności pracowników, na zaufaniu i na płaskiej strukturze firm, a z drugiej strony jest to umacnianie się rynku pracownika, który też stabilizuje te relacje. Chociaż tu trzeba przyznać, że część ekspertów uważa, że to jest wciąż za mało, że rynek pracownika pojawia się tylko w niektórych branżach i mówimy tylko o dużych ośrodkach, więc to jest wciąż zbyt mało, żeby coś zmienić.